Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Ja jestem Onym, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przyjdę do Was z unboxingiem tej oto figurki. Jest to figurka E M I z najnowszej odsłony Dead Island dwa. Jeżeli byście byli zainteresowani unboxingiem edycji kolekcjonerskiej, to jest ona też na moim kanale, zajrzyjcie sobie, link do jej unboxingu jest w opisie. Tak samo jeżeli jesteście ciekawi recenzji Dead Island dwa w moim wykonaniu, to znajduje się na stronie grywalnie kropka p l, link też jest na dole i zapraszam Was serdecznie na pozostałe media. Co do tej figurki, jest to limitka, którą zakupiłem w oficjalnym sklepie Deep Silver. Jak widzicie, mamy dzisiaj yy, dwudziestego piątego kwietnia. Miała ta figurka być generalnie dostępna dwudziestego pierwszego, coś mi nie wyszło. Została wysłana dziewiętnastego, więc moim zdaniem trochę Deep Silver dał dupy, jeśli chodzi o wysyłkę tego, ale no jest, zajrzymy sobie do środka, zobaczymy, jak ona się prezentuje, sprawdzimy sobie wagę, e, wymiar, e, wszystkie elementy od samego dołu aż po samą górę, tak jak zawsze ja to robię na moich mediach, tam więc serdecznie poproszę Was o zostawienie komentarza, co Wy sądzicie o tej figurce, co sądzicie ogólnie o grze, bo jak miałem pewnie, że większość z Was skończyła, więc napiszcie mi komentarz i opinię o grze i zobaczymy sobie, czy ta figurka jest warta około, ile za to, pięćset złotych? Czy ileś? Jezu, nie pamiętam. No cóż, sprawdźmy, jak ona wygląda. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i zajrzyjmy do środka. I tak oto z bliska prezentuje się pudełko tej oto figurki z tej strony. Tutaj mamy całą postać, z tyłu logo z gry i z drugiej strony znowu postać. Od góry logo Dead Island dwa. Nie jest to może jakiś premium karton kolekcjonerski, po prostu zwykłe takie e, pudełko, więc tutaj żadnego szału się nie można spodziewać. W środku po otwarciu możemy zauważyć e, styropian, więc figurka jest dobrze zabezpieczona. Figurka zapakowana jest w ten oto sposób, więc jak widać nic się nie uszkodziło. Całe szczęście. I tak oto w pełni prezentuje się nasza figurka. Troszkę się jej przyjrzałem, jest kilka elementów dobrze wykonanych starannie i dość ciekawie, a jest też kilka tutaj skaz i elementów troszeczkę wykonanych niedokładnie. Najpierw sobie zobaczymy ją od samego dołu aż po samą górę i później poruszymy inne aspekty, więc jak widzicie podstawka do ciasta wróciła. Tak oto prezentuje się cała podstawka naszej figurki. Jak możecie tutaj zauważyć, mamy plamy krwi, tutaj jest jakaś saszetka, tutaj są te elementy do rzucania. Jak możecie zobaczyć, w niektórych miejscach właśnie figurka posiada takie oto skazy. W moim przypadku akurat jest to podstawka, dajcie mi znać, czy, wy, czy też coś takiego macie. Od spodu jest taka informacja, niestety nie mamy numeracji sztuka, szkoda, dlatego że figurka jest jakaś ultra limitowana i numerowana, ale no tutaj tego nie mamy. Fajnie jest, że jest ona w pełni tutaj półmetalowo-plastikowa i ciężka, nie jest ona pusta w środku, co jest jak najbardziej na plus. Ta część tego oto fotela jest tutaj metalowa. Fajnie to wygląda. Mamy tutaj nogę, tą protezę, która jest plastikowa, niestety.
Ta część fotela tutaj jest plastikowo, e, taka aluminiowa i ta krew niby kapie z tej oto ręki, a ta ręka wygląda bardzo ładnie, aczkolwiek tutaj w tych miejscach wygląda tak, jakby to był kurz, ale niestety tak ona jest zrobiona, troszeczkę chyba jest za ciemna i nijak się nie komponuje z tą krwią, która jest tutaj, ale mimo tego jest ona bardzo starannie wykonana. Mamy tutaj w ręku ten koktajl. Wygląda on tak, całe spodnie naszej postaci, krew na brzuchu, malowanie, to jest wszystko dobrze zrobione i mamy tutaj górę i to jest ten top, który ta figurka się szczyciła, że jest on wykonany z prawdziwego tutaj materiału i tak jest to prawdziwy materiał. Tutaj jest maczeta i zobaczcie, że ona jest jakaś przekrzywiona. Nie wiem, czy to tak miało być, czy jest taki zamysł. Jeśli ktoś z Was kupi, dajcie mi znać, czy też macie taką dziwną zakrzywioną. Ona się w żaden sposób nie prostuje. Nie wiem, czy to uległo jakoś tam spłoszczyć, czy tak było, nie wiem. Z tyłu wygląda też ten top, wszystko starannie zrobione. Moim zdaniem ta ręka kolorystycznie i ta krew no, odbiega w niektórych miejscach od innej. W sumie to są jako blizny zrobione, no, może tak. Włosy wyglądają w ten oto sposób. Tutaj nie mogę się przyczepić, to zostało ładnie i starannie wykonane. A co do twarzy, czy najważniejszego aspektu w wielu figurkach, wygląda w tym przypadku to tak. No i w sumie nie jest źle. Nie mamy rozbieżnego zeza, mniej więcej patrzą na nas na wprost. Rysy twarzy są tutaj się dobrze wy-, wykonane i zachowane. No jestem tutaj pod lekkim wrażeniem. Względem ostatnich figurek, które dostajemy, no to ta tutaj wypadła dobrze. Tego się najbardziej obawiałem i ogólnie obawiałem się tandetnego, tandetnego wykonania, jednakże no to jest sporo elementów plastikowych, ta maczeta, ta proteza, to jest pusty plastik, to jest, że jest plastikowe, to słabo troszeczkę, no jak dotkniemy, to się rusza, no i ta skrzywiona maczeta, ale chyba to jest element całej tutaj układanki. Sprawdźmy sobie teraz wagę. Waga tej figurki to czterysta siedemdziesiąt osiem gramów, to jest chyba tyle, co nas tutaj producent informował. Wymiary, które zapewne wszystkich tutaj interesują, cała figurka ma tutaj dwadzieścia jeden i pół centymetra, a sama tutaj postać bez podstawki około dwudziestu centymetrów. Sama podstawka wychodzi około trzynastu i pół centymetra. I co Wy sądzicie o tej figurce? Dajcie mi znać, czy w tych oto pieniądzach jest to dobry zakup, czy też nie. Moim zdaniem tak, fajnie, że ona wyszła, fajnie, że jest w ogóle figurka, bo niestety edycja kolekcjonerska była troszeczkę uboga o ten element, ale Dobrze, była ona do kupienia osobno. Czemu została akurat wybrana ta postać? Nie mam pojęcia. Szkoda, że na przykład nie została wypuszczona taka seria właśnie figurek ze wszystkimi postaciami. No chyba że jeszcze jakoś to mają w zanadrzu, ale jakoś nie wydaje mi się, więc jest e, troszkę tu o zombiakach, jest tego elementu, no w sumie tylko z tą ręką, też trochę krwiście, nic więcej, a można byłoby dać gdzieś tutaj jeszcze zombiaka, żeby to bardziej te Dead Island jednak przypominało, bądź jakieś palmy, które są tutaj znakiem rozpoznawczym. Tak więc tak to wygląda, czekam na Wasze komentarze i w sumie w tym materiale byłoby to tyle. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie, widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale, trzymajcie się, cześć!